Siemanko, witam was bardzo wszystkich serdecznie. Dzisiaj znowu gramy w CS-a, ta. No, może coś później jeszcze, jutro albo nie wiem. Dzisiaj się pojawi filmik, może z Minecrafta, może z BFA 3 coś nakręcę. Nie wiem. Mam taką pomysł na serię z BFA 3. On. Na mnie nie działają, ten item na mnie nie działa. Już zmiana mapy. Giń. O, dwóch zabiłem w ostatniej chwili. No, ja to już mam tam chyba 304 level, bo gram teraz kreatorem sobie. No, tak, kreatorem. No i mam 304 dokładnie. Hannibalem już mam 130. Możemy sobie nim zagrać zresztą. Nic mi nie zaszkodzi. Mini zabójczyni oko. O, to jest fajne. Widzę wrogów na radarze. Patrzcie, teraz tu widzę go. Idzie tędy. Czyli tędy idzie chyba teraz. Nie, jeden idzie tędy. Mniej więcej. Albo tędy idą też. On zginął.
Nigdy level zmień. Nie publik było gadane, że gra.
No już do mnie się sapie, żebym level zmienił. Bo niby gramy do jakiegoś levela. Czekajcie, jeden jest tu gdzieś. Gdzieś tu jest. No, zgubiłem go już. Tu gdzieś po las.
Nigdy daj.
<clears throat> No i teraz tak.
No dajże się stru, myślę, że będziemy czekać na ciebie, bo masz kaprys grania ninją.
No, zabił go. No i gramy z taką sobie, nie będę zmieniał levela. W regulaminie nie ma, że jak chcą grać do sety czy coś, to muszę zmieniać level. On gdzieś tu poszedł. Dobra, mniejsza z tym, poczekam sobie tutaj na gościa jakiegoś. No już idzie.
O, rozwaliłem. Dobra, trzeba ich poszukać, bo oni tu są gdzieś. Czyli gdzieś mi takich tu pokazuje, ale... Teraz tam jest. No, gdzie oni są tam? No, jeszcze przeżyłem. To jest jakiś cud. Ojejku. Teraz tu go zdejmę, patrzcie. O lol, we dwóch. No. <coughs> Trochę przeziębiony jestem. Jeszcze. Ogólnie mogę być taki niemrawy, bo spałem chyba z 2 godziny. Wejdziemy na telewizor albo to radio jest, nie wiem. Gdzie oni są? Że ich tak nie widać, to nie? Jeden gdzieś tu pokazuje mi go. O, był. Jeden gdzieś tam biega. No nie. Dobra. Teraz zmieniam level. Pogram sobie pająkiem. Zaprezentuję wam. Też ma 3 rakietki. No i ma jeszcze do tego taką, tak jakby może linę powiem. No. Pajęczynę, o. Zagramy ostatnią rundkę i będzie koniec. Dobra.
Dobra, i tu widzicie, mam 8 punktów inteligencji, dam sobie. I patrzcie, taką rakietkę wystrzelona, a tu jest taka lina jeszcze. I też na nożu może sobie item ładować. No i to wszystko na tą klasę. Jeszcze tu zaprezentuję, że może... No i zginąłem. No i to by było chyba na tyle. Dobrze. No i to by było chyba na tyle. Żegnam się z wami. Cześć.